Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on tak rzekł do niego: Panie, ty chcesz mi nogi umyć? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały już jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda. Dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdziawszy szaty i znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest ciało moje. Ciekawe, że w liturgii tak bardzo zachowaliśmy dokładnie te słowa, które wypowiedział Jezus w czasie tej pierwszej Eucharystii. Ciekawe, że z nimi tak mocno wiążemy konsekrację. No, przecież to jest właśnie ten moment. To jest właśnie to wydarzenie, to właśnie te słowa to wyrażają.
Tylko jeżeli zatrzymać się tylko i wyłącznie na słowach, jeżeli zatrzymać się tylko i wyłącznie na poprawnym ich wypowiedzeniu, to strasznie się zredukuje Eucharystia. To strasznie się ją ograniczy. Tak, zbudowaliśmy wokół tych słów moment konsekracji. Tak, czynimy to, co Pan Jezus nam przykazał. Tylko tam się dzieje coś dużo więcej. Tylko ta przemiana, ona przenika i idzie dużo głębiej, dużo dalej. Jezus na ostatniej wieczerzy dokonał wielkiego przewrotu. Jezus dokonał wielkiej zmiany. Jezus absolutnie zmienił postrzeganie i rozumienie kapłaństwa. Wiecie, kapłani w Starym Przymierzu mieli za zadanie przygotowanie ofiary i złożenie jej na ołtarzu. Znaczy w praktyce wyglądało to tak, że oni zarzynali tam owce, baranki, nawet woły, potem je jakoś ćwiartowali i wrzucali na ten wielki ogień na ołtarzu. No i tyle. Nie? Znaczy świątynia to była jedna wielka rzeźnia, dosłownie. Kapłani w tej posłudze to byli rzeźnicy. Nie? Patrzę na moich braci, z tego co się orientuję, w naszym klasztorze akurat nie ma nikogo, kto jest rzeźnikiem. Mamy jednego w zakonie, ale to... <laughs> Jezus totalnie zmienia wyraz kapłaństwa. To jest ciekawe, bo popatrzcie, na tej uczcie, którą oni na ostatniej wieczerzy, którą oni spożywają, było wszystko przygotowane tak, jak należy. Było wszystko tak, jak paschę się spożywało. Ale nie było baranka. Żaden z ewangelistów nie wspomina o baranku. Znaczy, bardzo mocny znak dla nas. To Jezus jest tym barankiem. To Jezus teraz jest tą ofiarą, która będzie złożona. To wokół Niego jest cała ta celebracja, cała ta liturgia. Co więcej, cała nasza liturgia dzisiaj idzie w kierunku pewnej intuicji. Tak jak to kapłaństwo zostało przemienione. Tak samo teraz dużo głębszy wydźwięk jest tych słów. Bo oto kiedy kapłan mówi, to jest ciało moje, to nie jest tak, że wypomina jakieś magiczne zaklęcie. Ale on się ma do tego tak bardzo upodobnić, do Jezusa. To znaczy on ma złożyć ofiarę z całego swojego życia, teraz, tutaj. To się ma dokonywać. I tak, my mamy taką intuicję, że wiążemy to z celibatem, nie? Wiążemy to z posłuszeństwem. No, jest to ofiara, nie da się ukryć. Tylko cały czas za mało. Tylko ta ofiara ma być jeszcze głębsza, ma iść dalej.
Ciekawe jest również to, że kapłaństwo w rozumieniu Chrystusa, w rozumieniu Kościoła nie ograniczy się tylko do nas tutaj. Nie ograniczy się do grupy moich współbraci. Kiedy weźmiecie katechizm Kościoła katolickiego w rozdziale poświęconym chrztu, jest wyraźnie powiedziane, że każdy ochrzczony otrzymuje godność prorocką, królewską i kapłańską. I ja wiem, że wyraz naszego kapłaństwa trochę się różni. I ja wiem, że ta forma jest inna, ale każdy z nas jest wezwany do złożenia ofiary. Jakiej ofiary? Nie, nie chodzi mi o kolektę. Nie, nie chodzi o zbiórkę. Bóg nie chce tylko i wyłącznie części. Bóg zawsze daje siebie cały, ale i czeka na nas całych. To jest taka ofiara, która ma nas przeniknąć. To jest taka ofiara, która ma się u nas zrealizować. Zwrócicie dzisiaj uwagę, będzie bardzo dziwne zakończenie wszystkich celebracji. Nie będzie błogosławieństwa końcowego. My złożymy tam do ciemnicy Najświętszy Sakrament, po czym trochę tak jakby cichaczem wymkniemy się z kościoła. Nie będzie idźcie w pokoju Chrystusa, nie będzie Pan z wami, nie? Tak się to skończy jakoś dziwnie. Tak nie będzie można wychwycić jak. No bo się właśnie nie skończy. Bo ta liturgia będzie trwała. Jutro nie będzie na rozpoczęcie liturgii Pan z wami, to nie. Ona będzie trwać. Ona będzie trwać cały czas i jutro znowu nie będzie rozesłania. Ta liturgia ma trwać. Triduum Paschalne ma nam uświadomić, że liturgia trwa i teraz wchodzi w twoje życie. Wracacie do domu i jesteście w przestrzeni liturgii. Jesteście w przestrzeni Bożej. Będziecie jedli dzisiaj kolację i jesteście w przestrzeni Bożej. Pójdziecie spać i jesteście cały czas. Ta liturgia będzie cały czas, ma być z wami obecna. Znaczy twoje życie ma się stać tak przeniknięte Bożą obecnością. I tutaj jest sens. I tutaj jest istota tej Eucharystii. I tutaj jest istota tej przemiany. Konsekracja nie zamyka się tylko i wyłącznie na tym ołtarzu. Tej przemiany, jaka się tutaj dokonuje, nie można zamknąć tylko do tych opłatków tam złożonych. Ona ma się dokonać w nas. Ona nas ma przemienić. To ma być wyrazem tego, jak bardzo mamy się my zmieniać. Jak bardzo Bóg ma w nas działać, żebyśmy szli I ustanawiali Królestwo Boże wszędzie. Żebyśmy szli i wszędzie, gdziekolwiek będziemy, byli obrazem Boga na świecie. Żebyśmy wszystkie przestrzenie naszego życia przemieniali w liturgię. Zwróciliście uwagę? W Ewangelii Jana w ogóle nie ma konsekracji. Nie ma tych słów konsekracji. Ale co jest? Mandatum novum. Przykazanie nowe. Nie. Obmycie nóg. Jezus, który mówi, chcecie Eucharystii, chcecie tej przemiany, chcecie, żebym prawdziwie działał w was. No to bierze misę i obmywa uczniom nogi. To jest największa Eucharystia, to jest największa przemiana, jaka się ma w was dokonywać, jaka ma się w nas dokonywać. No i dzisiaj ta liturgia jest związana z obmyciem nóg, które ma być tego wyrazem. Średniowieczny Kościół nie dawał w Wielki Czwartek nic innego jak tylko, pierwotny Kościół nie dawał nic innego jak tylko obmycie nóg. Nie było żadnych innych celebracji, tylko obmycie nóg. Sobie nawzajem. A może potrzebujemy sobie o tym przypomnieć? Bo byśmy może chcieli zamknąć nasze chrześcijaństwo do tabernakulum czy kościoła. Bo byśmy może chcieli zamknąć, nie, moje życie do mojej przestrzeni, a Panie Boże, Tobie to tylko godzinę w niedzielę i tyle. A On mówi, a ja chcę wejść głębiej, a ja chcę przeniknąć Twoje życie. I to się będzie dokonywać. Dzisiaj przeżyjemy obrzęd obmycia nóg inaczej. Moi bracia już biedni się mnie kilka razy pytali, co ty tam kombinujesz. Zaraz tutaj rozstawimy dwa stanowiska, dwa miejsca do obmycia nóg. Jedno tutaj, a drugie na środku kościoła. Jeżeli chcesz prawdziwie przeżyć tę liturgię, tutaj będę na ciebie czekać, aby obmyć twoje nogi. Nieważne, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą. Nieważne, czy masz poczucie godności, czy nie, czy masz poczucie łaski uświęcającej. Jestem tutaj. Jezus tu na ciebie czeka, aby tobie nogi obmywać. On chce tobie nogi obmywać. On chce, żeby ta przemiana ale się dokonywała. I tam na środku kościoła będzie drugie miejsce. Może jest tutaj w tym kościele ktoś, komu powinieneś nogi obmywać. A może komu te nogi obmywasz w jakiś sposób. I może warto, żeby teraz miało to taki widoczny wyraz. Żeby to się dokonało.
No to masz do tego okazję. Nie biegnij od razu tam. Nie? To nie, że ja pominę tutaj tę pierwszą stację. Nie. Bo to jest takie wyrychlenie się znowu ode mnie. Nie. Musisz doświadczyć tego, jak się Jezus przed tobą ukorzył. Jak się Bóg przed tobą ukarza. I to da ci siłę, żeby tak działać w całym twoim życiu. To jest ciało moje. To jest taka konsekracja, która się wypowiada za każdym razem, kiedy zmęczona matka wstaje po raz kolejny do swojego dziecka, żeby je nakarmić, bo płacze. I bierze jej, przytula, karmi. I wtedy wypowiada: to jest ciało moje. To jest taka przemiana, która dotyka każdego męża, ojca, który wraca do domu i się musi użerać z nastolatkiem, który wszystko wie lepiej. On sobie żyły wypruwa dla niego i nie doświadcza od niego wdzięczności, ale dalej będzie go kochał, dalej mu będzie okazywał tą wdzięczność, dalej mu będzie okazywał swoją miłość. I wtedy mówi: to jest ciało moje. Kiedy dwóch małżonków pokłóconych, nie, ma problem, żeby wyciągnąć do siebie rękę na zgodę. Kiedy umiesz przełamać siebie i rzeczywiście wyjść naprzeciw, mówisz, to jest ciało moje. Kiedy w poczuciu samotności, zamiast użalać się nad sobą, wychodzisz i szukasz drugiego człowieka, aby jemu pomóc, wtedy mówisz, to jest ciało moje. Wtedy się dokonuje ta przemiana. Wtedy ona jest pełna, wtedy jest prawdziwa Eucharystia. Amen. Damy sobie teraz czas na przeżycie tego znaku. Damy sobie teraz przestrzeń, aby doświadczać tego, co Piotr apostołowie, i nieść to dalej.